Witam Was, moje drogie, kochane Reneegirlsy, tu Wasz Renecorn. I dzisiaj pokażę Wam, jak wygląda backstage naszej nowej kampanii walentynkowej. Zapraszam, chodźcie ze mną. Jesteśmy w studiu Clay i od dziesięciu godzin nagrywamy dla Was film, robimy materiały, nagrywamy zdjęcia, nagrywamy materiał dodatkowy. Zapraszam, zobaczcie, jak to wygląda za kulisami. To jest vlog backstage'owy. Obok nas jest nasza Karolinka, nasza znana elfica. Karolina, co tu się dzieje?
Robimy sesję najnowszą. E, robimy nową sesję walentynkową i wiosenną i będzie ciekawie i będzie ładnie.
Głośniej, głośniej. Dzięki, Karolina, bez Karoliny by się to nie odbyło. Sebastian, powiedz nam, co tu się dzieje?
Jest ym, zamieszanie, ale jest skontrolowane, więc wydaje mi się, że damy radę.
Dobrze. Jak widać, wszyscy nosimy maseczki, wszyscy trzymamy dystans. Wiadomo, trzeba pewne rzeczy zachować. To jest Piotrek. Piotrek jest naszym art dyrektorem oraz reżyserem i fotografem. On jest wszystkim.
To prawda, jestem wszystkim.
Piotrek, co tu się dzieje?
Yy, yy, nagrywamy, no co robimy? Robimy kolejną sesję dla Renee, kolejne wideo dla Renee. Robi, robimy sesję wiosenną, ses- sesję walentynkową, robimy wideo. Mamy super dziewczyny, mamy Martę, mamy Patryka, który ma na imię Kuba, ale ciągle mówię na niego Patryk. Właśnie tam stoi z tyłu i się śmieje. E, No i mam Martusię, była Monika, ale już pojechała. No i myślę, że zrobiliśmy dzisiaj naprawdę dobry materiał, good stuff.
Powiedz nam, co to za historia?
Historia jest taka, że Marta rok temu była sama, ale Marta już nie jest sama. No i zaraz troszeczkę chcieliśmy ich wprowadzić w sytuację, w których może wyjść z tego, że Marta będzie znowu sama. <laughs> To się okaże, jak zmontujemy tegoroczne wideo. Trzymajcie kciuki! <laughs>
Jest na co czekać. Będzie co oglądać. Kochana gwiazdo, co tu się dzieje?
Eee, nie wiem.
Wie, wie.
Mamy sesję.
Nie wiem.
Sesję dzisiaj mamy.
No, mężczyzna ci powie.
No, to jest bardzo stresujące.
Sesję. Re. Ne.
Renee.
Robimy, ja im powiem, ja im powiem.
Renee.
Ro,
Kowo.
Walentynkową, specjalną.
robimy sesję walentynkową.
Dokładnie.
Dobra.
Edycja limitowana.
Co ty tutaj robisz, powiedz nam?
Ja słucham jego.
Słuchasz jego. To jest dobry kompan?
To jest y, sprawa wątpliwa, ale... Y,
Złe słowo tylko jedno, powiedz tylko złe słowo jedno.
a zagrzmi.
Dobra. Zdradzisz nasz jakiś swój sekret na sukces.
Zawsze trzeba świecić.
Zawsze trzeba świecić. Co tu się dzieje?
Cześć! No jesteśmy dzisiaj na dwóch super sesjach dla Renee, walentynkowej i przedwiośnie. Także działamy sobie cały dzień.
Jaki jest twój udział w tej sesji?
E, jestem makijażystką i malowałam dzisiaj nasze modelkę, modelki i model, modela jednego.
Jak się maluje modela?
Bardzo prosto, ponieważ wykonujemy bardzo mało e, ruchów, aczkolwiek e, nie wiem, co powiedzieć. <laughs>
Czy to jest naturalny, czy to jest naturalny make-up modela?
E, tak, jest to taki make-up, no make-up, korekcyjny, delikatny, żeby się nie świecił w kamerze.
Czy rekomendujesz taki make-up mężczyznom na walentynki?
A to zależy od planów na walentynki, no to jakby pozostawiam tutaj już.
Dobra. Czy polecasz jakieś specjalne maseczki na walentynki albo podkreślenie oczu?
E, czerwone usta w walentynki to zawsze sprawdzona opcja. E, no ale trzeba mieć ze sobą pomadkę, żeby móc ewentualnie poprawić.
Jakby wiedziałem o tym, dlatego dzisiaj się przygotowałem. Mam czerwone usta na specjalny dzisiaj dzień walentynkowy.
Ja też mam.
Ty też masz. No właśnie, przygotowaliśmy się oboje. Czerwone usta to podstawa walentynek w tym roku.
Tak jest, potwierdzam.
To wszystko, kochane. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mam nadzieję, że będziecie oglądać materiały dodatkowe Renee i zapraszam, stay tuned.